Hmm. Nazywam się Marta Deskur. Jestem z Krakowa. Mam czterdzieści dziewięć lat. Jestem kobietą. Urodziłam się w rodzinie chrześcijan katolików. Brat mojego ojca jest kardynałem. Ojciec mojej matki był teologiem. Ze sztuką spotkałam się już w moim dzieciństwie. Dziadek mojego ojca był malarzem. Siostra mojej mamy była malarką. Mniej więcej trzy lata temu poczułam powołanie i założyłam zakon Dziewic Miłosierdzia. Można nas znaleźć na Facebooku albo na stronie internetowej. Pierwsze obrazy i dzieła, które mną wstrząsnęły, to były dzieła Albrechta Dürera, Marka Rothko, Rauschenberga, oczywiście Malewicza, Krzyż Malewicza, Strzemiński, Kobro. A książka, która zmieniła moje życie, to autobiografia każdego z nas, Gertrudy Stein. Tą wystawę robię dla wszystkich moich najbliższych. Prawdopodobnie jest to ostatnia wystawa indywidualna. Postanowiłam już nie robić wystaw indywidualnych. Trzeba robić zawsze wystawy grupowe, wystawy przynajmniej dwóch, trzech artystów. Tak, wytwarza się pewna relacja pomiędzy tymi ludźmi i poznajemy się wzajemnie. Nie jest to nudne. Także wydaje mi się, że to jest fajne. Już produkcja tych filmów to jest produkcja tego zakonu. Myśmy wszyscy to stworzyli razem. No i bardzo chcielibyśmy zaprosić wszystkie inne istoty, i chłopców, i dziewczyny. Na razie jest nas siedmioro. Jak chłopcy wchodzą do zakonu, to muszą nosić habity żeńskie. Manifestu jeszcze nie ma, pewno będziemy go tworzyć niebawem, ale przede wszystkim będziemy się ubiegać o jakiś lokal. Filmy z siostrami trwają właściwie długo, bo pierwszy film z dwa tysiące dziewiątego roku Trwa pół godziny, ale jest to rejestracja jednego dnia. Całą produkcję zrobiliśmy w jeden dzień. A natomiast ten film teraz, tego roku, trwa też pół godziny i mm, może mniej się tam dzieje, ale jest bardziej naturalny. Chodziło o to, żeby tak pokazać czas wakacyjny, refleksji, zabawy. Zdjęcia, które akompaniują tym filmom, bo są też z wakacji. A oprócz tego jest taki, taka praca, która troszeczkę jest z innej serii. To jest praca Anyone, czyli ktokolwiek. I mm, różnie można ją interpretować. Dla mnie ona nie ma jakiejś ważnej interpretacji. Jedynie elementy są ważne, takie, że jest to po prostu rzeźba, którą sfotografowałam, Claude Mueka, i połączyłam go razem z kobietami w strojach murzyńskich, takich świę-, ich święta jakiegoś murzyńskiego. I, no i nałożyłam na tego mężczyznę, który mówi się, on się nazywa Dziki, nałożyłam na niego sukienkę.